Wolność, równość, demokracja. Gwarantuje to, że w Polsce równość nie będzie pustym słowem.
Wszyscy wiemy, że prezes PiS kocha koty. Ale czy wszyscy wiecie, że swojego kota Alika Jarosław Kaczyński znalazł poturbowanego przy drodze? Nazwał go Alik tak na cześć swojego dziadka. Jednak po prawie 12 latach kot zaczął chorować na nerki. Mimo skomplikowanej operacji w luksusowej warszawskiej klinice dla zwierząt zmarł w listopadzie 2011 roku. Po Aliku pod dach żoliborskiego domu Kaczyńskiego trafiła kotka Fiona. Jej hobby to polowanie na winogrona. Gdy rzuci się jej owoc, to ona przynosi go z powrotem. I to ona ma być ulubienicą Jarosława Kaczyńskiego. Oprócz niej prezes PiS ma u siebie także czarnego czarusia. Bracia Kaczyńscy od zawsze lubili koty. Warto przypomnieć, że Lech Kaczyński w 2008 roku został uhonorowany przez czytelników periodyku Kot tytułem Kociarza Roku. Herbatę prezesa PiS od 22 lat parzy pani Basia. Od lat ta sama wierna sekretarka Jarosława Kaczyńskiego. Pracuje obecnie w siedzibie PiS na Nowogrodzkiej. To ona parzy prezesowi herbatę i ma wyłączne prawo do porządkowania mu biurka, pisze Wprost. Ulubione miejsce Jarosława Kaczyńskiego w całej Polsce to Elbląg, bo właśnie tam obecny prezes PiS w 1989 roku wywalczył fotel senatora. Ulubiona książka prezesa to Eksplozja w katedrze Alejo Carpentiera. Jej bohater uczestniczy w rewolucji francuskiej, zostaje Jakobinem, korsarzem, wreszcie okrutnym dyktatorem na wyspie. W Super Expressie możemy wyczytać, że jedną z ulubionych potraw Jarosława Kaczyńskiego jest tradycyjny kotlet schabowy z ziemniakami oraz kapustą smażoną.